Elo. Witam Cię w nagraniu, w którym rozwalimy sobie zadanie 33 z geometrii ukochanego działu z matury 2022. Co my tutaj mamy? Mamy trójkącik równoramienny, nawet powiedzieli nam, które ramiona są identyczne i poprosili nas, abyśmy sobie obliczyli miarę kąta 𝐵𝐴𝐶, czyli całego tego. Powiedzieli nam, że AD jest dwusieczną kąta 𝐵𝐴𝐶. Czyli można by było równie dobrze, już Ci zbliżam, jak nie widzisz, powiedzieć, że mamy alfę i alfę. Co więcej, wiemy, że ten nasz cały piękny, duży trójkąt oraz trójkącik ten mniejszy, te dwa trójkąty są podobne. To wiemy z treści zadania, z tego będziemy mogli korzystać. Jeśli te dwa trójkąty są identyczne i my, nie identyczne, a podobne, i to jest trójkąt równoramienny, to wiemy, że na przykład tutaj będzie dwie alfy, tu będą dwie alfy. No to alfa nie może być równa dwie alfy, bo wtedy alfa by była równa 0. No to wtedy no nie może być równa 0 alfa. Więc ja mogę powiedzieć, że AD jest równe AB. No bo to są trójkąty podobne i równoramienne. Niby co mi to ta informacja daje? No ta informacja mi daje tyle, że mógłbym sobie napisać też tutaj na górę, że tu bym miał 180 bez 4 alf. Dlaczego? No bo trójkąt suma miar kątów 180, 2 alfa ma każdy z dwóch kątów przy tym trójkącie. Czyli ja bym powiedział, że ten kąt to będzie 180 odjąć 180 minus 4 alfy, odjąć jeszcze jedną alfę, czyli tak naprawdę pozostanie mi 180 odjąć 180, minus i minus daje plus, więc 4 alfa odjąć alfa to są 3 alfy. Tu mam 3 alfy. Co więcej, mogę powiedzieć, że tu będę miał 180 odjąć 3 alf. Dlaczego niby w tym miejscu mam 180 odjąć 3 alfa? Bo razem całość ma 180. Idąc tym tropem, mogę napisać 180 minus 3 alfy to się równa 2 alfy. Dlaczego tak? No bo to jest trójkąt równoramienny.
Więc 180 stopni będzie równało się 5 alfom. Dzielę sobie na piątkę, czyli mam jedną alfę równą 36 stopni. A moim znakiem zapytania były dwie alfy, czyli 2 razy 36 stopni, czyli 72 stopnie. Właśnie skończyłem zadanie 33. Trudne? No, niekoniecznie, ale wiadomo, że tu nie można się pomylić, trzeba wszystkie własności znać, no i trzeba wiedzieć, czym jest dwusieczna. No są tacy maturzyści, którzy nie wiedzą. No mam nadzieję, że Ty już wiesz, czym to jest i wykorzystasz też tą wiedzę przy swoich egzaminach. Jeśli uważasz, że da się rozwiązać to zadanie inaczej, zapisz swoje propozycje w komentarzu, dzięki temu z Twojej wiedzy też skorzystają inni, a i Ty przećwiczysz sobie analizę. Dzięki wielkie, jeśli Ci się podobało, zostaw łapę, zasubskrybuj, jeśli chcesz, abym pomógł ja Tobie przygotować się do Twoich egzaminów. Dzięki za uwagę, trzymaj się, elo.